Stanisław Kowalski, 60-letni weteran misji pokojowych w Afganistanie i Iraku, stał przed imponującym gmachem Sądu Okręgowego w Łodzi z godnością, która nie opuściła go mimo trudnej sytuacji życiowej. Jego postawa wciąż nosiła wyraźne ślady wojskowej dyscypliny, wyprostowane plecy, pewny krok, spojrzenie skierowane prosto przed siebie, ręce złożone za plecami w charakterystyczny sposób. Tego mroźnego grudniowego poranka miał stawić się na rozprawę dotyczącą poważnego oskarżenia o naruszenie porządku publicznego, które mogło zakończyć się więzieniem. Sprawa miała swój bolesny początek dokładnie 3 miesiące wcześniej, podczas pokojowej manifestacji przed Łódzkim Urzędem Wojewódzkim. Stanisław protestował przeciwko drastycznym cięciom w świadczeniach dla weteranów wojennych, trzymając w dłoniach ręcznie napisany transparent z napisem „Służyłem Polsce 25 lat. Polska zapomniała o mnie w 3 miesiące”. Według oficjalnej wersji policji miał się zachowywać wyjątkowo agresywnie wobec funkcjonariuszy i stawiać zdecydowany opór podczas rutynowego legitymowania. Prawda była jednak zupełnie inna, znacznie bardziej skomplikowana i bolesna dla wszystkich zaangażowanych. Stanisław jedynie spokojnie bronił swojego konstytucyjnego prawa do pokojowego protestu, gdy młody, niedoświadczony policjant próbował mu siłą odebrać transparent, twierdząc, że nie ma pozwolenia na manifestację. Weteran nie podniósł ręki na nikogo, nie krzyczał, nie używał wulgarnych słów ani nie groził. Jego jedyną winą było to, że nie ustąpił natychmiast, gdy kazano mu się rozejść i wrócić do domu. Wchodząc powoli po wysokich, kamiennych schodach sądu, Stanisław myślał intensywnie o swoich kolegach z jednostki, którzy zginęli w Afganistanie podczas zasadzki talibów. Czy oni też zostaliby dzisiaj potraktowani jak zwykli kryminaliści za obronę swoich podstawowych praw? Czy 25 lat wiernej służby ojczyźnie nic nie znaczy w obliczu współczesnej biurokracji i obojętności systemu? W kieszeni swojej najlepszej marynarki nosił starannie oprawione odznaczenia wojskowe, Srebrny Krzyż Zasługi za męstwo w Afganistanie, medal za długoletnią służbę, odznakę Afganistan 2010-2012 oraz Brązowy Krzyż Zasługi. Dziś miały mu przypominać, kim naprawdę jest, niezależnie od tego, co powie sąd i jak potraktuje go system sprawiedliwości. Capítulo 2. W sali sądowej. Sala rozpraw numer 7 była przestronna, chłodna i oficjalna, wypełniona atmosferą surowej formalności, która zawsze wprawiała Stanisława w głęboki niepokój. Wysokie sufity, ciemne drewno, surowe ściany – wszystko to przypominało mu raczej salę egzekucyjną niż miejsce, gdzie powinna triumfować sprawiedliwość. Sędzia, kobieta w średnim wieku o surowym, nieprzeniknionym wyrazie twarzy, przeglądała grube akta sprawy z zawodową obojętnością, jakby to była rutynowa sprawa o kradzież w sklepie. Prokurator, młody, ambitny mężczyzna w drogim, idealnie skrojonym garniturze, Przygotowywał się metodycznie do przedstawienia oskarżenia, przeglądając notatki i układając dokumenty w precyzyjnym porządku. Jego pewność siebie i arogancja były widoczne z daleka. Stanisław usiadł na twardej, drewnianej ławce dla oskarżonych, czując przytłaczający ciężar spojrzeń wszystkich obecnych w sali. Jego adwokat z urzędu, starszy pan o zmęczonej, zrezygnowanej twarzy i wyświechtanym garniturze, szeptał mu ostatnie, mało przekonujące wskazówki, ale Stanisław słuchał go tylko połowicznie. Myślał o tym, jak dramatycznie zmieniło się jego życie od powrotu z ostatniej misji zagranicznej. Oskarżony Stanisław Kowalski, zaczęła sędzia Krystyna Nowak oficjalnym, pozbawionym emocji tonem, jest pan oskarżony o naruszenie porządku publicznego zgodnie z artykułem 51 Kodeksu Wykroczeń, stawianie czynnego oporu funkcjonariuszom policji zgodnie z artykułem 58 oraz znieważenie przedstawicieli władzy państwowej zgodnie z artykułem 135 Kodeksu Karnego. Stanisław wstał powoli, czując, jak stare rany wojenne z Afganistanu przypominają o sobie ostrym bólem w prawej nodze, gdzie odłamek granatu wciąż tkwił w kości. Nie uznaję się za winnego żadnego z zarzucanych mi czynów, wysoki sądzie. Prokurator Marcin Wiśniewski przedstawił swoją starannie przygotowaną wersję wydarzeń. Agresywny, sfrustrowany weteran, który nie potrafił się pogodzić z cywilnym życiem po powrocie z misji, zaczepiał pokojowo wykonujących swoje obowiązki policjantów i świadomie zakłócał porządek publiczny. Słowa te bolały Stanisława bardziej niż kiedykolwiek bolały go najcięższe rany wojenne. Pierwszy świadek oskarżenia, 26-letni policjant Marek Nowak, zeznawał o rzekomej, nieprowokowanej agresji Stanisława. Jego słowa były wyraźnie wyuczone, pozbawione naturalnych emocji, ale pełne ciężkich oskarżeń. Oskarżony zachowywał się wyjątkowo agresywnie, machał rękami w naszą stronę, krzyczał na nas wulgarne słowa, mówił policjant monotonnym głosem, starannie unikając bezpośredniego wzroku Stanisława. Capitulo 3. Zeznania świadków. Kolejni świadkowie oskarżenia składali zeznania, które coraz bardziej dramatycznie oddalały się od prawdy i rzeczywistości tamtego dnia. Drugi policjant, 30-letni Tomasz Wiśniewski, z wyraźną pewnością siebie opowiadał szczegółowo o tym, jak Stanisław rzekomo groził funkcjonariuszom śmiercią i używał najgorszych, wulgarnych słów. Krzyczał głośno, że nas wszystkich pozamyka, że ma wpływowe znajomości w wojsku i w ministerstwie, zeznawał Wiśniewski z przekonaniem. Zachowywał się jak typowy, agresywny emeryt wojskowy, który nie może się pogodzić z cywilną rzeczywistością i ma problemy z alkoholem. Stanisław zaciskał mocno pięści pod stołem, słysząc te bolesne oszczerstwa. Nigdy w całym swoim życiu nie groził nikomu śmiercią.
a już na pewno nie policjantom, których zawsze szanował jako współpracowników służb mundurowych. Nigdy też nie miał problemów z alkoholem. Przeciwnie, był abstynentem od 20 lat. Trzeci świadek, 40-letni urzędnik wojewódzki Andrzej Kowalczyk, twierdził kategorycznie, że Stanisław przez całe godziny zakłócał normalną pracę urzędu swoim głośnym protestem i agresywnym zachowaniem wobec petentów. Według jego wersji weteran miał być pijany, nieogolony i niezdolny do jakiejkolwiek racjonalnej rozmowy. Czuć było od niego intensywny zapach alkoholu już od samego rana. Kłamał bez skrupułów urzędnik. Był nieogolony, brudny, ubrany w podarte ubrania, wyglądał jak typowy bezdomny alkoholik. To oskarżenie było szczególnie bolesne i krzywdzące dla Stanisława, który nigdy w życiu nie miał problemów z alkoholem i zawsze dbał skrupulatnie o swój wygląd i higienę osobistą. Tego pamiętnego dnia był całkowicie trzeźwy, starannie ogolony, ubrany w czysty, wyprasowany garnitur, który założył specjalnie na ten pokojowy protest. Czwarty świadek, młoda policjantka Agnieszka Kowalska, zeznawała o rzekomych groźbach pod adresem funkcjonariuszy i o tym, jak Stanisław miał rzucać w nich różnymi przedmiotami. Adwokat z urzędu próbował słabo i nieprzekonująco podważać zeznania kolejnych świadków, ale jego pytania były chaotyczne, nieprecyzyjne i zupełnie nieprzekonujące. Stanisław z rosnącym przerażeniem czuł, że systematycznie przegrywa tę nierówną bitwę, zanim jeszcze zdążył się skutecznie obronić. Capitulo 4. Obrona weterana. Gdy w końcu przyszła kolej na obronę, Stanisław wstał z niewzruszoną godnością, którą wyniósł z długich lat służby wojskowej w najtrudniejszych warunkach. Jego głos był spokojny na początku, ale stopniowo nabierał siły, determinacji i przekonania. Wysoki sądzie, przez dokładnie 25 lat służyłem wiernie w Wojsku Polskim, zaczął, patrząc prosto w oczy sędzi. Byłem w Afganistanie przez 3 lata, w Iraku przez 2 lata, w Kosowie. Wszędzie tam, gdzie Rzeczpospolita Polska potrzebowała swoich najlepszych żołnierzy. Opowiedział szczegółowo o tym pamiętnym dniu manifestacji, jak spokojnie i godnie stał z transparentem przed urzędem, jak próbował prowadzić merytoryczną rozmowę z policjantami, jak został brutalnie i niepotrzebnie potraktowany za obronę swoich konstytucyjnych praw obywatelskich. Nigdy w życiu nie podniosłem ręki na funkcjonariusza państwowego. Nigdy nie używałem wulgarnych słów ani nie groziłem nikomu. Jedyne, co robiłem tego dnia, to spokojnie broniłem swojego podstawowego prawa do pokojowego protestu, mówił z rosnącym przekonaniem i pasją. Przedstawił sędziemu swoje liczne odznaczenia wojskowe, opowiedział szczegółowo o heroicznej misji w Afganistanie, o kolegach z plutonu, którzy nie wrócili żywi do domu, o ranach, które do dziś nosi w swoim ciele.
Jego głos wyraźnie drżał, gdy mówił o tym, jak państwo, któremu oddał najlepsze lata swojego życia, teraz traktuje go jak zwykłego przestępcę. Nie proszę o litość ani o pobłażliwość. Proszę jedynie o elementarną sprawiedliwość. Proszę o to, żeby potraktować mnie jak człowieka, który oddał najlepsze 25 lat swojego życia w bezinteresownej służbie ojczyźnie, zakończył z godnością. Sędzia słuchała z wyraźną uwagą, ale jej kamienna mina nie zdradzała ani przez chwilę, co naprawdę myśli o jego obronie. Prokurator tymczasem robił intensywnie notatki, przygotowując się do ostatecznego, miażdżącego oskarżenia. Stanisław usiadł ciężko, czując, że powiedział wszystko, co miał do powiedzenia w swojej obronie. Teraz pozostało mu tylko czekać cierpliwie na wyrok, który zadecyduje o jego przyszłości. Capitulo 5. Wyrok skazujący. Po godzinnej, napięciowej naradzie w pokoju narad, sędzia Nowak wróciła do sali z wyrokiem. Jej twarz była całkowicie kamienna i nieprzenikniona. Nie można było z niej nic wyczytać ani przewidzieć treści wyroku. Sąd po dokładnym rozpatrzeniu wszystkich dowodów i zeznań świadków uznaje oskarżonego Stanisława Kowalskiego za winnego wszystkich zarzucanych mu czynów, ogłosiła chłodnym, urzędowym tonem. Sąd wymierza karę 6 miesięcy ograniczenia wolności w formie prac społecznych oraz grzywnę w wysokości 5000 złotych. Słowa te uderzyły Stanisława jak piorun z jasnego nieba. Nie mógł uwierzyć, że po wszystkim, przez co przeszedł na misjach zagranicznych po latach wiernej służby ojczyźnie, zostaje oficjalnie potraktowany jak zwykły przestępca kryminalny. Dodatkowo sąd orzeka całkowity zakaz uczestnictwa w jakichkolwiek zgromadzeniach publicznych przez okres 2 lat oraz obowiązek stawienia się w komisariacie policji 2 razy w tygodniu, dodała sędzia z urzędową obojętnością. To było szczególnie bolesne i upokarzające. Zabierano mu nie tylko prawo do protestu, ale także podstawowe prawo do wyrażania swoich poglądów politycznych, prawo do walki o swoje prawa jako weterana. Stanisław wstał powoli, czując, jak nogi się pod nim uginają, a w głowie robi mu się zupełnie pusto. Jego adwokat z urzędu próbował go mechanicznie pocieszyć, mówiąc o teoretycznej możliwości odwołania się do sądu wyższej instancji, ale Stanisław już go kompletnie nie słuchał. Ze względu na wagę popełnionych czynów oskarżony zostanie natychmiast zatrzymany do czasu załatwienia formalności związanych z wykonaniem wyroku, ogłosiła sędzia z zimną obojętnością. Funkcjonariusz Straży Sądowej, mężczyzna w średnim wieku o zmęczonej twarzy, podszedł do Stanisława z błyszczącymi kajdankami. To miał być moment jego ostatecznej, publicznej hańby. Szanowany weteran w kajdankach, prowadzony jak zwykły przestępca. Stanisław spojrzał po raz ostatni na swoje wojskowe odznaczenia, które trzymał w drżącej dłoni. Czy wszystkie te lata służby, wszystkie rany, wszystkie poświęcenia były naprawdę na nic? Capitulo 6. Kajdanki. Zimny, stalowy metal kajdanek zamknął się na nadgarstkach Stanisława z charakterystycznym, metalicznym kliknięciem, które zabrzmiało w jego uszach jak dzwon pogrzebowy jego dotychczasowego, godnego życia. Funkcjonariusz Straży Sądowej, starszy mężczyzna o pooranej zmarszczkami twarzy, wykonywał swoją przykrą pracę mechanicznie, bez emocji, ale Stanisław dostrzegł w jego oczach cień współczucia. Proszę spokojnie iść ze mną, panie Kowalski, powiedział strażnik cicho, prowadząc weterana w stronę wyjścia z sali sądowej. Stanisław szedł korytarzem z podniesioną głową, nie pozwalając, żeby zimne kajdanki złamały jego wojskową dumę i honor. Myślał intensywnie o swoich poległych kolegach z Afganistanu, o tym, co by powiedzieli, gdyby go teraz zobaczyli w takiej sytuacji. W szerokich korytarzach sądu ludzie patrzyli na niego z mieszanką ciekawości, współczucia i potępienia. Niektórzy z obecnych rozpoznawali w nim doświadczonego weterana. Jego charakterystyczna postawa, sposób chodzenia, wszystko zdradzało długoletnią wojskową przeszłość. To prawdziwa hańba dla naszego kraju, szepnęła z oburzeniem jakaś starsza kobieta do swojej towarzyszki. Tak traktować człowieka, który przez lata służył ojczyźnie na obczyźnie. Stanisław usłyszał te słowa wsparcia i poczuł, że nie wszyscy obywatele go potępią. Byli ludzie, którzy intuicyjnie rozumieli głęboką niesprawiedliwość jego dramatycznej sytuacji. Strażnik prowadził go bardzo powoli, jakby sam nie był do końca pewien, czy to, co robi, jest moralne i słuszne. W jego doświadczonych oczach Stanisław dostrzegł wyraźny cień wątpliwości i dyskomfortu. Służył pan długo w wojsku? Zapytał cicho strażnik, gdy minęli główny korytarz. 25 lat, 3 misje zagraniczne, odpowiedział krótko Stanisław. Mój starszy syn też jest zawodowym żołnierzem. Był w Afganistanie w 2011 roku. Wrócił z medalem i traumą. Strażnik nie powiedział już nic więcej, ale Stanisław wyraźnie poczuł, że ten doświadczony człowiek go rozumie i współczuje mu w tej trudnej sytuacji. Capitulo 7. Przed aresztem. Gdy dotarli do głównego wyjścia z gmachu sądu, gdzie czekał już radiowóz, który miał zawieźć Stanisława do aresztu tymczasowego, strażnik sądowy zatrzymał się na moment i spojrzał weteranowi prosto w oczy. Panie pułkowniku, powiedział bardzo cicho, używając wojskowego tytułu, mam głęboką nadzieję, że wszystko się w końcu wyjaśni i sprawiedliwość zatriumfuje. Stanisław skinął głową z wdzięcznością, doceniając te szczere słowa wsparcia. W tej najtrudniejszej chwili swojego życia każdy gest zrozumienia i solidarności był dla niego bezcenny. Przed gmachem sądu zebrała się spontanicznie niewielka, ale zdeterminowana grupa ludzi. Byli to głównie starsi mężczyźni, prawdopodobnie też weterani różnych misji, którzy przyszli okazać praktyczną solidarność z kolegą. Niektórzy trzymali w dłoniach małe flagi Polski, inni mieli ręcznie napisane transparenty z napisami Wspieramy naszych bohaterów i weterani zasługują na szacunek. Stanisław, nie jesteś sam w tej walce, krzyknął jeden z demonstrantów. Walczymy dalej o sprawiedliwość, dodał energicznie inny. Polska pamięta o swoich bohaterach, dołączył trzeci głos. Te spontaniczne okrzyki solidarności dodały Stanisławowi otuchy i siły. Wiedział teraz, że jego dramatyczna sprawa nie skończy się na tym niesprawiedliwym wyroku. Byli ludzie, którzy wierzyli w jego całkowitą niewinność i gotowi byli aktywnie walczyć o sprawiedliwość. Policjant otworzył tylne drzwi radiowozu, przygotowując się do przewiezienia Stanisława do aresztu. To miał być smutny koniec tej bolesnej historii. Szanowany weteran skazany i uwięziony za obronę swoich podstawowych praw obywatelskich. Ale los i sprawiedliwość miały zupełnie inne plany. Nagle telefon komórkowy policjanta zaczął dzwonić głośno i natarczywie. Funkcjonariusz spojrzał na wyświetlacz i jego pewna siebie twarz wyraźnie pobladła ze zdenerwowania. Capitulo 8. Telefon z MON. Policjant odebrał telefon z wyraźnym napięciem i niepokojem w głosie. Komisarz Kowalczyk słucha. Stanisław nie mógł słyszeć dokładnie, kto dzwoni i co mówi, ale obserwował z rosnącym zaciekawieniem, jak twarz policjanta dramatycznie zmienia się z każdą sekundą trwającej rozmowy. Najpierw malowało się na niej zaskoczenie, potem głęboki niepokój, w końcu wyraźny strach i panika. Tak, panie ministrze. Oczywiście, panie ministrze. Rozumiem doskonale. Natychmiast wykonuję polecenie, powiedział policjant, kończąc rozmowę drżącym głosem. Odwrócił się szybko do strażnika sądowego z miną człowieka, który nie może uwierzyć w to, co się właśnie stało i co usłyszał. Zdejmij mu natychmiast kajdanki. To rozkaz z samej góry, powiedział zdecydowanie. Jak to zdejmij? Przecież mam oficjalny nakaz sądowy doprowadzenia go do aresztu, odpowiedział kompletnie zdziwiony strażnik. Właśnie dzwonił osobiście minister obrony narodowej. Bezpośrednio do mnie. Ten człowiek ma być natychmiast, bez żadnej zwłoki zwolniony. Stanisław poczuł, jak serce zaczyna mu szybciej i głośniej bić. Minister obrony narodowej? Jak to w ogóle możliwe? Skąd najwyższe władze państwa mogą wiedzieć o jego małej, lokalnej sprawie? Strażnik sądowy niepewnie sięgnął po klucze do kajdanek, wciąż nie mogąc uwierzyć w to, co się dzieje. Ale ja przecież muszę mieć oficjalny pisemny nakaz zwolnienia. Pisemny nakaz. Będzie tutaj za maksymalnie 5 minut. Minister kazał działać natychmiast, bez żadnej zwłoki. Czy chcesz wziąć pełną odpowiedzialność na siebie za niewykonanie bezpośredniego rozkazu ministra? Zapytał stanowczo policjant. Strażnik bez dalszego wahania szybko zdjął kajdanki z nadgarstków Stanisława. Zimny metal, który jeszcze przed chwilą symbolizował jego publiczną hańbę i upadek, nagle stał się tylko złym, krótkim wspomnieniem. Co się właściwie dzieje? Nie rozumiem nic z tej sytuacji, zapytał Stanisław, nie mogąc uwierzyć w nagłą, dramatyczną zmianę swojej sytuacji. Szczerze mówiąc, ja też nie rozumiem, Ale ktoś bardzo ważny i wpływowy się panem intensywnie interesuje, odpowiedział szczerze policjant. Capitulo 9. Wyjaśnienia. W ciągu następnych kilkunastu minut przed gmachem sądu zaczęły się dziać rzeczy, które Stanisław uważał za całkowicie niemożliwe i surrealistyczne. Pojawiły się dwa eleganckie czarne samochody rządowe z oficjalnymi flagami państwowymi na maskach, z których wysiedli mężczyźni w drogich garniturach, wyraźnie wysokiej rangi urzędnicy państwowi. Jeden z nich, starszy, dystyngowany mężczyzna o pewnej postawie, podszedł bezpośrednio do Stanisława z wyraźnym szacunkiem w postawie i głosie. Pułkownik Stanisław Kowalski? Zapytał oficjalnie, ale z wyraźnym szacunkiem w głosie. Tak, ale już nie pułkownik. Jestem na emeryturze wojskowej od 3 lat, odpowiedział Stanisław, wciąż nie rozumiejąc całej sytuacji. Dla Ministerstwa Obrony Narodowej i dla całego państwa polskiego pan zawsze będzie szanowanym pułkownikiem. Jestem podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, Andrzej Wiśniewski. Minister przesyła panu oficjalne przeprosiny za całą tę przykrą sytuację. Wysoki urzędnik wyciągnął z teczki oficjalny dokument z pieczęciami i podpisami. To oficjalne unieważnienie wyroku sądowego. Sprawa zostanie natychmiast przekazana do ponownego rozpatrzenia przez sąd wojskowy. Stanisław patrzył na dokument, nie mogąc uwierzyć własnym oczom. Jak to w ogóle możliwe? Kto i dlaczego? Minister otrzymał szczegółowy raport o pana sprawie od naszego Wydziału do Spraw Weteranów. Okazało się, że policjanci składali świadomie fałszywe zeznania. Mamy niepodważalne nagrania z kamer miejskich, które pokazują prawdziwy, rzeczywisty przebieg tamtych wydarzeń. Stanisław poczuł, jak po raz pierwszy od długich miesięcy może swobodnie i głęboko oddychać. Prawda w końcu wyszła na jaw. Sprawiedliwość zaczęła działać. Dodatkowo, kontynuował podsekretarz z uśmiechem, pan minister chce się z panem spotkać osobiście jeszcze dziś. Ma pan bardzo konkretną propozycję współpracy z ministerstwem. To było znacznie więcej, niż Stanisław mógł sobie kiedykolwiek wymarzyć w najśmielszych marzeniach. Capitulo 10. Prawda o nagraniach. Podsekretarz stanu zaprosił Stanisława do jednego z rządowych samochodów, gdzie na laptopie pokazał mu kompletne nagrania z kamer miejskich z pamiętnego dnia manifestacji. Stanisław widział siebie stojącego całkowicie spokojnie z transparentem, widział wyraźnie, jak policjanci podchodzą do niego w sposób agresywny i niepotrzebnie prowokacyjny, jak próbują mu odebrać transparent przy użyciu nieproporcjonalnej siły. Jak pan może zobaczyć na własne oczy, to zdecydowanie nie pan był agresorem w tej sytuacji, powiedział spokojnie podsekretarz. To policjanci znacznie przekroczyli swoje uprawnienia i użyli niepotrzebnej siły. Na nagraniu było krystalicznie wyraźnie widać, że Stanisław nie podniósł ręki na nikogo, nie krzyczał agresywnie, nie zachowywał się w żaden sposób prowokacyjnie. Spokojnie i godnie bronił tylko swojego konstytucyjnego prawa do pokojowego protestu. Dlaczego te kluczowe nagrania nie zostały przedstawione podczas procesu sądowego?
Zapytał Stanisław z rosnącym oburzeniem. Bo policja świadomie je ukryła przed sądem. Przedstawili tylko starannie wybrane fragmenty, które można było interpretować na ich korzyść. Dopiero nasze niezależne śledztwo odkryło istnienie pełnych nagrań z całego zdarzenia. Stanisław czuł intensywną mieszankę ulgi i słusznego gniewu. Ulgi, bo prawda w końcu wyszła na jaw i został oczyszczony, i gniewu, bo przez długie miesiące był traktowany jak zwykły przestępca. Co się stanie z policjantami, którzy świadomie składali fałszywe zeznania przeciwko mnie? Zapytał z satysfakcją. Będą odpowiadać przed sądem za krzywoprzysięstwo i przekroczenie uprawnień. Pan minister kategorycznie nie toleruje takich praktyk, szczególnie wobec naszych szanowanych weteranów. Stanisław skinął głową z głęboką satysfakcją. Sprawiedliwość w końcu zaczynała triumfować. A teraz, powiedział podsekretarz z uśmiechem, pan minister osobiście czeka na pana w Warszawie. Capitulo 11. W ministerstwie. 3 godziny później Stanisław siedział w imponującym, reprezentacyjnym gabinecie ministra obrony narodowej w Warszawie. Był to przepiękny pokój z panoramicznym widokiem na Wisłę, pełen wojskowych pamiątek, flag, odznaczeń i historycznych fotografii z różnych misji. Minister, energiczny mężczyzna w średnim wieku o otwartej, sympatycznej twarzy, wstał zza masywnego biurka i podszedł do Stanisława z wyciągniętą ręką i szerokim uśmiechem. Pułkowniku Kowalski, jestem prawdziwie zaszczycony, że mogę pana osobiście poznać. Słyszałem bardzo dużo o pana heroicznej służbie w Afganistanie i o pana odwadze. Stanisław uścisnął mocno dłoń ministra, wciąż nie mogąc do końca uwierzyć, że to wszystko dzieje się naprawdę. Panie ministrze, dziękuję serdecznie za szybką interwencję. Nie wiem, jak to się stało, że... Proszę się absolutnie nie tłumaczyć, przerwał stanowczo minister. To my jako państwo powinniśmy się panu tłumaczyć. Człowiek, który wiernie służył Polsce przez 25 lat, który ryzykował życie na misjach zagranicznych, nie powinien być nigdy traktowany jak przestępca za obronę swoich podstawowych praw. Minister szczegółowo opowiedział o tym, jak dowiedział się o dramatycznej sprawie Stanisława. Jeden z jego najbliższych doradców, też weteran misji afgańskiej, zwrócił uwagę na sprawę i kategorycznie zażądał natychmiastowych wyjaśnień. Gdy zobaczyłem pana bogate akta służby, pana liczne odznaczenia za męstwo, nie mogłem uwierzyć, że taki człowiek może być w naszym kraju traktowany w tak skandaliczny sposób. Minister przedstawił Stanisławowi konkretną propozycję współpracy. Miał zostać głównym doradcą ministra do spraw weteranów, pomagać innym żołnierzom w podobnych trudnych sytuacjach. Desperacko potrzebujemy kogoś, kto rozumie problemy weteranów z własnego bolesnego doświadczenia, powiedział szczerze minister.
Stanisław przyjął propozycję bez najmniejszego wahania, czując, że to jego życiowa misja. Capítulo 12. Sprawiedliwość. Tydzień później Stanisław wrócił triumfalnie do sądu w Łodzi, ale tym razem jako całkowicie wolny człowiek, oficjalnie oczyszczony ze wszystkich zarzutów. Sędzia Krystyna Nowak, ta sama kobieta, która go skazała, musiała teraz oficjalnie unieważnić swój własny wyrok. W świetle nowych, niepodważalnych dowodów sąd jednogłośnie unieważnia poprzedni wyrok, ogłosiła z wyraźnym zawstydzeniem i dyskomfortem. Stanisław Kowalski zostaje całkowicie oczyszczony ze wszystkich zarzutów i przywracamy mu pełnię praw obywatelskich. W sali byli ci sami ludzie, którzy tydzień wcześniej spontanicznie okazywali mu solidarność. Teraz mogli świętować prawdziwe zwycięstwo sprawiedliwości nad kłamstwem. Policjanci, którzy świadomie składali fałszywe zeznania przeciwko Stanisławowi, zostali aresztowani i oskarżeni o krzywoprzysięstwo oraz przekroczenie uprawnień. Ich dotychczasowa kariera w policji dobiegła definitywnego końca. Stanisław wyszedł z sądu jako prawdziwy bohater, nie jako przestępca. Ludzie spontanicznie klaskali, dziennikarze chcieli z nim rozmawiać, ale on myślał tylko o jednym – o tym, że sprawiedliwość w końcu zatriumfowała nad kłamstwem. Jak się pan teraz czuje? Zapytał jeden z dziennikarzy. Czuję się jak żołnierz, który wygrał najważniejszą bitwę swojego życia, bitwę o prawdę i sprawiedliwość, odpowiedział Stanisław z dumą. Tego wieczora w swoim nowym, przestronnym biurze w ministerstwie Stanisław patrzył na swoje wojskowe odznaczenia, które teraz znów miały pełny sens i znaczenie. Służba ojczyźnie nie skończyła się na emeryturze. Teraz będzie pomagać innym weteranom walczyć skutecznie o ich prawa i godność. Capítulo 13. Nowy początek. 3 miesiące później pułkownik Stanisław Kowalski siedział w swoim przestronnym biurze w Ministerstwie Obrony Narodowej, przeglądając dziesiątki spraw innych weteranów, którzy desperacko potrzebowali pomocy i wsparcia. Na jego biurku leżały setki listów od żołnierzy z całej Polski, którzy słyszeli o jego dramatycznej historii i prosili o konkretne wsparcie. Minister dotrzymał wszystkich swoich obietnic. Stanisław został oficjalnym głównym doradcą ministra do weteranów z prawdziwymi uprawnieniami, odpowiednim budżetem i zespołem współpracowników do pomocy potrzebującym. Panie pułkowniku, powiedziała jego młoda, energiczna asystentka, przyszedł pan Nowak, weteran z misji w Iraku. Ma poważny problem z rentą inwalidzką. Stanisław skinął głową z determinacją. Proszę go natychmiast zaprosić. Gdy do biura wszedł młody mężczyzna o zmęczonej, przygnębionej twarzy, Stanisław natychmiast rozpoznał w nim siebie sprzed kilku miesięcy. Człowieka, który wiernie służył ojczyźnie, a teraz czuł się przez nią zapomniany i porzucony. Słyszałem o pana niesamowitej historii, powiedział weteran z nadzieją w głosie.
Daje mi to ogromną nadzieję, że ktoś w końcu nas wysłucha i pomoże. Nie tylko wysłucha, odpowiedział stanowczo Stanisław. Będziemy aktywnie walczyć o wasze prawa. Każdy człowiek, który służył Polsce, zasługuje na szacunek, wsparcie i godne traktowanie. Tego dnia Stanisław osobiście pomógł 5 weteranom rozwiązać ich skomplikowane problemy. Wieczorem, wracając do domu, myślał o tym, jak dramatycznie i pozytywnie zmieniło się jego życie. Kajdanki, które miały być symbolem jego publicznej hańby, stały się początkiem jego największego życiowego zwycięstwa. Telefon z MON nie tylko go uratował, dał mu realną szansę na pomoc tysiącom innych weteranów. Stanisław spojrzał na rozgwieżdżone niebo nad Warszawą i pomyślał z wdzięcznością o swoich poległych kolegach z Afganistanu. Teraz wiedział z całą pewnością, że ich heroiczna ofiara nie poszła na marne. On będzie walczył o wszystkich, którzy wiernie służyli Polsce.